Dzień dobry kochani, już mnie chyba powoli widać. Nakawieuwiedźmy, część prozdrowotna. Przepraszam za spóźnienie, ale miałam ważną rozmowę, więc nieco później niż planowałam. Drugie krzesło, bo tutaj czpiotełka. Tutaj czpiotełka grzecznie śpi, nie będzie nam przeszkadzać, mam nadzieję. Kochani, ciąg dalszy, tradycyjna medycyna chińska, wstęp. Tak pokrótce dzisiaj będę omawiam już w tym cyklu zegar aktywności narządów. Jesteśmy po okresie maksimum energetycznego, szczytowego momentu dla naszego serca i powiązany z nim dzisiaj narząd, czyli jelito cienkie. Postaram się mówić krócej, bo zauważyłam, że po prostu chyba wolicie takie krótsze pogadanki. Ja i tak będę jeszcze wracała do tych tematów powiązań, do zasady ajurwedyjskiej 5 przemian. To ten temat się będzie pojawiał cały czas. Natomiast dzisiaj chciałabym omówić jelito cienkie, czyli jego maksimum energetyczny jest godzina 13. Powolutku spada nam energia i czas jest na posiłek, obiad. To jest to drugie posilenie się, żeby nabrać energii na drugą część dnia, przed drugim szczytem takiej naszej koncentracji i energii. To jest taki moment spowalniający nas trochę. Moment aktywności naszego układu trawiennego, wydzielania się enzymów trawiennych, więc obiad. Ten posiłek dobrze jest zjeść właśnie między godziną 13 a 15. Jeśli nie mieliśmy drugiego śniadania, to starajmy się ten posiłek zjeść troszeczkę wcześniej, czyli koło godziny 13. Jeżeli drugie śniadanie spożywaliśmy w ciągu dnia, na przykład w momencie maksimum energetycznym śledziony, gdzie czasami też zaleca się drugi posiłek, to możecie właśnie teraz zjeść taki wczesny obiad. Jelito cienkie to jest takie miejsce, gdzie nasza energia z pożywienia i te części czyste, tak zwana frakcja czysta, jest przekazywana do śledziony i poprzez śledziony rozprowadzana do naszych komórek, do naszych narządów, dzięki naszemu sercu, o czym powiedziałam. Natomiast ta frakcja brudna, mętna tak zwana, jest skierowana do jelita grubego, gdzie tam nasze bakterie jelitowe zajmują się rozkładaniem tego pokarmu. No i potem w dalszej kolejności wydalanie. Przypominam, maksimum energetyczne jelita grubego to jest między godziną 5 a 7 rano i wtedy prawidłowo się wypróżniamy. Natomiast jelito cienkie zajmuje się przede wszystkim przetwarzaniem substancji pokarmowych na energię i właśnie przekazywaniem tych treści pokarmowych dalej, zależnie od tego posegregowania. Więc jest to bardzo inteligentny narząd. Nazywamy w ogóle jelita, tu przypominam, naszym drugim mózgiem. Z perspektywy jelita cienkiego. To taki narząd, ja w ogóle mówiłam, że powierzchnia naszych jelit jest bardzo duża. Po rozłożeniu jej w pozycji płaskiej to jest łącznie z kosmkami jelitowymi powierzchnia około 400 metrów kwadratowych, no takiej sporej wielkości no, boisko. Długość naszego jelita to jest od 6 do 8 metrów, więc ta powierzchnia wchłaniania jest bardzo duża. Nieprawidłowa praca jelita no właściwie jest kluczowa, jeżeli chodzi o wchłanianie naszych substancji pokarmowych i dostarczaniu ich do naszych komórek. Co o jelitku? No o jelitach ja już się nagadałam bardzo dużo, szczególnie jeżeli chodzi o florę bakteryjną i prawidłową mikrobiotę. Więc prawidłowo pracujące jelito, odpowiednio namaszczone masełkiem, czyli kwasem masłowym, czyli maślanem sodu, przy odpowiedniej mikrobiocie, bakteriom, które również zajmują się trawieniem naszych pokarmów. Słuchajcie, jest dużo więcej enzymów trawiennych dzięki naszym prawidłowym bakteriom, czyli tej eurobiocie prawidłowej, florze bakteryjnej, mikrobiocie, jest ich dużo więcej niż enzymów trawiennych trzustki. W związku z tym to jest chyba najbardziej zbadana mikrobiota w naszym organizmie, właśnie ta jelitowa. Ale przerost niewłaściwej flory bakteryjnej może doprowadzać do SIBO, czyli przerost tej flory bakteryjnej, ale nie tylko, bo to mogą być również grzyby, możemy mieć zagrzybiony przewód pokarmowy, no będzie powodowała szereg nieprawidłowości z przepuszczalnym jelitem czy przeciekającym jelitem łącznie. Dodatkowo SIBO może powodować wzdęcia, gazy, nieprzyjemny oddech, nieprawidłowe trawienie treści pokarmowych. Zmniejsza nam wchłanialność witamin rozpuszczalnych w tłuszczach. Przypominam, będą to wszelkiego rodzaju karotenoidy z likopenem włącznie. Witaminy A, D, E. Tych witamin nie będzie wchłaniał nasz organizm przy nieprawidłowej mikrobiocie jelita cienkiego. Również nie będzie przebiegał prawidłowy metabolizm tłuszczy. Przez to może nam się ta tkanka tłuszczowa odkładać. No to jest właśnie minus, tak? Może też powodować zaśluzowanie jelita grubego i wtedy będziemy mieć ten nasz stolec ze śluzem.
Obiad. No, po posiłku możemy się czuć senni i dobrze jest tutaj, ponieważ nasza krew spływa do narządów trawiennych i tutaj dobrze jest sobie zrobić taką właśnie siestę po obiedni wypoczynek, nawet małą drzemkę. Jeżeli sobie jej w południe przy okazji minimum energetycznego, znaczy przy okazji osłabiania już, osłabienia w przypadku naszego serca, zmęczenia, możemy sobie właśnie tak jak Chińczycy zalecali w tym okresie zrobić drzemkę, to tutaj może to być ta pora właśnie koło 13, 15. Bardzo dużo firm. Ja pamiętam w firmie mojego męża, to była niemiecka wprawdzie firma, ale wprowadzano taki nawyk przerw obiadowych i to był taki czas, gdzie można było właśnie pójść na posiłek, odpocząć. W niektórych firmach podobno można się zdrzemnąć. Także tutaj to jest też bardzo ważne, żeby sobie tu zaserwować tę porę obiadową, szczególnie, że jesteśmy wtedy mało wydajni. Więc dla pracodawcy właściwie dobrym momentem jest na zrobienie pracownikom przerwy obiadowej właśnie w tych godzinach, po to, żeby w następnym maksimum energetycznym, czyli po godzinie 15 do 17, tutaj będzie to maksimum energetyczne pęcherza moczowego, żebyśmy mogli sobie bardziej wydajnie popracować. Jaka jest rola naszego jelita? No, przede wszystkim otrzymuje pokarmy i napoje z pożywienia z żołądka w celu dalszego trawienia. Przekształca nasz pokarm i to, co powiedziałam, rozdziela frakcję czystą do śledziony, frakcja taka fekalna, <laughs> powiedziałabym, nieczysta, trafia do jelita grubego. To jest to. O niedoborach może energii zablokowanym chi jelita powiem niewiele. Ono może być związane z zastojem tej energii chi, z zastojem krwi. Może to powodować potem nieprawidłową pracę naszych nerek, nieprawidłową pracę śledziony. No i tutaj będziemy odczuwać właśnie burczenie w brzuchu. Niektórzy mówią, burczy nam żołądek, ale to niekoniecznie, to właśnie jest to przemieszczanie się treści pokarmowych w jelitach. Jakiś tępy ból, to szczególnie przy SIBO będziecie odczuwać. Uczucie zimna, to bardzo często towarzyszy. To może być właśnie spowodowane niedoborem w jelicie cienkim, niedoborem zimna. Nadmiar gorąca może też mieć swoje konsekwencje, na przykład podczas bolesnego oddawania moczu, krwiomoczu. Możemy czuć rozdrażnienie albo częstomocz, albo wielomocz. Tutaj też może być z tym powiązane, ale to powiem, a to może przy okazji już połączenia tych narządów, bo nie chcę za dużo informacji udzielać, żeby to nie było zbyt dużo, bo też nie jesteście w stanie wszystkiego przyswoić, to ja też mam taką świadomość. Wszelkie dolegliwości związane z nieprawidłową pracą jelita cienkiego mogą mieć też wpływ na problemy ze słuchem, ponieważ jeden z meridian naszego jelita cienkiego ma tutaj swój punkt akupresurowy, ja o nim zaraz opowiem. Jeżeli macie problemy ze słuchem, szumy w uszach, to bardzo łatwo ten punkt akupresurowy sobie odnaleźć. Jeżeli sobie otworzycie usta, to wyczujecie w tym miejscu przy uchu mniej więcej takie wgłębienie. I to jest ten punkt, który dobrze jest sobie masować. Będzie to poprawiało słyszenie, będzie to niwelowało szumy w uszach, będzie to też poprawiało widzenie. To tak dla mnie. Słuchajcie, ja po jednym z naszych live'ów, moich live'ów do Was, nie wiem, czy pamiętacie, kiedy o płucach mówiłam, o układzie oddechowym i nadmiernym nawilżeniu, się zastanawiam, o co chodziło i jak ja sobie rozwiązałam w totalnej biologii konflikt, to zobaczcie, ja w ciągu ostatnich live'ów już nie kapie mi z nosa, czyli też warto sobie sprawdzić dolegliwości zdrowotne związane z tą sferą emocjonalną. Jelito cienkie wchłania, jeżeli jesteśmy podenerwowani, wchłania nasze emocje, jesteśmy zestresowani, tu też ma duży wpływ wydzielanie kortyzolu, to nasz organizm nieprawidłowo trawi. Jeżeli jesteśmy zdenerwowani, jeżeli pobudzeni jesteśmy szczególnie, to nasze jelito, które zasila nasze serce, przestaje funkcjonować prawidłowo i nie pełni swoich prawidłowych funkcji trawiennych, tylko zaczyna chronić nasze serce. Tak jest zadanie jelita, ochrona naszego serca, jelita cienkiego. W związku z tym, kiedy jesteśmy w silnym stresie, to albo tracimy apetyt, albo zajadamy, zauważyliście? Natomiast te pokarmy się nieprawidłowo metabolizują wtedy i to jest duży, duży problem. Zadaniem jelita cienkiego, podsumuję, jest wzmożone wchłanianie i wykorzystanie substancji odżywczych ze spożywanego pokarmu. Jesteś tym, co jesz. Tak? To jest bardzo istotne. Ważne jest też odpowiednie nawodnienie organizmu, by składniki odżywcze zostały wchłonięte. Niedobory płynów to też są zaparcia. Przypominam, że nasze jelita powinny być zaopatrzone nie tylko w probiotyki, ale też w prebiotyki, czyli błonnik między innymi, pektyny, które odżywiają nasze bakterie jelitowe, prawidłowo odżywiają nasze bakterie jelitowe. Jeżeli będziemy mieć zbyt przewlekły stres, jeżeli będziemy się niewłaściwie odżywiać, to będziemy mieć objawy w postaci wrzodów dwunastnicy, wzdęć i bardzo często refluksu. Więc ten refluks niekoniecznie to jest tylko żołądek, ale bardzo często też dwunastnica. Tutaj musimy o tym pamiętać.
To jest dobry okres, żeby też sobie planować dalszą część dnia. Tak wyciszyć się, podsumować to, co się zrobiło w ciągu dnia i zaplanować na to maksimum energetyczne, które przypada, te koncentracyjne, takie wydolnościowe, które przypada na aktywność pęcherza moczowego, czyli na godzinę 15-17. O tych punktach akupresurowych. O SIBO już mówiłam wielokrotnie, będę o tym jeszcze mówiła. Natomiast chciałabym powiedzieć o tych punktach akupresurowych, czyli jeżeli mamy problemy ze słyszeniem, to dobrze jest sobie masować tutaj, uciskać. Proponuję masować tymi palcami, bo one nie są zbyt uciskające, ale jednak delikatnie masują. Ten palec serdeczny do tego się dobrze nadaje. Wskazujący jest to zbyt mocny być może ucisk. Masować aż do poczucia takiego ciepła. Regularne stosowanie tego zmniejsza i niweluje problemy ze słyszeniem. Poprawa pracy jelita cienkiego ma swoje punkty akupresurowe też na dłoni. Bardzo łatwo je znaleźć. Ja spróbuję moją dłoń przybliżyć. To jest punkt akupresurowy jelita cienkiego 1 i chyba 2, o ile pamiętam, tak się nazywają. Ja tych nazw niestety nie zapamiętałam. Ja po prostu to stosuję. Tutaj pierwszy punkt i drugi punkt mniej więcej tutaj w tym załamaniu między palcem a tarczą nadgarstka. Akurat jest światło się odbija. Spróbuję tą lampę tak ułożyć, żeby się nie odbijało. Dokładnie w tym zagłębieniu, czyli tu i tu jest wyczuwalny taki punkcik. I teraz zamiast masować te punkty i uciskać, można je uciskać paznokciem, ale jest fajniejsza metoda i mi się bardzo spodobała. To jest potraktowanie ręki jak noża do krojenia <laughs> warzyw, czyli uderzaniem dłonią tymi punktami o kant stołu w ten sposób. Najpierw jeden punkt, 50 razy ten pierwszy punkt, potem 50 razy drugi punkt i zmienić rękę. I też regularne stosowanie poprawi pracę jelita cienkiego, a jednocześnie odpowiednio, tu szczególnie przy zbyt dużym gorącu serca, stosowanie tej metody zmniejszy zaczerwienienie skóry, zaczerwienienie twarzy, uspokoi serce. Szczególnie polecana metoda dla osób z problemami krążeniowymi. To mi się spodobał ten punkt akupresurowy. Jest bardzo łatwy do oznaczenia. Temu meridianowi przypisuje się trawienie emocjonalne, czyli jeżeli jesteśmy spięci, będziemy czuć tutaj ucisk, będziemy mieć zaciśnięte jelita, tak? Takie właśnie nieprzepuszczające. To może powodować albo zaparcia, jeżeli mamy zbyt wiele błonnika, zbyt mało płynów. Pamiętajcie, jeżeli przyjmujecie, ja już to powtarzałam wielokrotnie przy stosowaniu Bardzo lubicie sobie wspierać wątrobę, znaczy wielu z Was lubi wspierać swoją wątrobę ostropestem plamistym. Ostropest. Temat rzeka. Sylimaryna, pomijam inne fitosterole, która jest zawarta w ostropeście, ona jest zawarta w łupce nasiennej, której jest niewiele, jeżeli chodzi 3% tylko całej objętości łupki nasiennej to jest sylimaryna. Żeby spożyć dawkę leczniczą sylimaryny, musielibyście zjeść tonę łupki nasiennej. Cały przemiał łupki nasiennej wędruje do przemysłu farmaceutycznego i jest sprzedawany w formie różnego rodzaju preparatów leczniczych, gdzie stężenie sylimaryny jest około 70%, 50 do 70%, czasami więcej, czasami 80%. To są między innymi silicynar, sylimaryna, sylimarol. Ja polecam sylicynar, ale to wspiera pracę wątroby. Natomiast bardzo często kupujecie nasiona ostropestu, które są bogate w błonnik i w białka. Są zresztą dodawane do parzy zwierzęcych. Natomiast bardzo często mieszacie je z jogurtem i macie zaparcia. Ostropest, jeżeli już przyjmujecie w tej formie nasion, nie ma tam, są inne fitosterole, one też wspierają pracę, ale bardziej właśnie jelit. Sylimaryna jest nierozpuszczalna w wodzie, nie jest też rozpuszczalna w alkoholach. W związku z tym ona musi być odpowiednio ekstraktowana, żeby była dobrze przyswajana przez nasz organizm, żeby była rzeczywiście lecznicza. Także stosowanie oleju z ostropestu, stosowanie nasion ostropestu ma prozdrowotne znaczenie lecznicze, ale zastanówcie się, w jakim celu przyjmujecie. Jeżeli przyjmujecie tego sporo, to nie zapominajcie o nawadnianiu się. Ciepłe napoje, ciepła przygotowana woda. Tak zaleca medycyna chińska i tak jest to wskazane dla naszego jelita, czyli chłodne napoje raczej nie. No chyba że macie gorące serce, ale jak macie to gorące serce, to gorąco w sercu, to właśnie można sobie poradzić, masując te dwa punkty akupresurowe. Tak sobie pociąć. O, właśnie, może tak tutaj, czasami do rytmu, to zostawiam Wam. Czy jeszcze bym chciała coś dodać a propos jelita cienkiego? Tak zastanawiałam się, problemy uszne wymieniłam, mogą się pojawiać. Ten meridian zaczyna się tutaj za skrawkiem ucha. Punkt już powiedziałam, jak wyczuć. Wystarczy otworzyć usta i go wyczujecie tutaj wyraźnie. O, jest. To jest takie wgłębienie. Spróbujcie je znaleźć sobie. Te ćwiczenia, zarówno masaż tej części tego meridianu, tego punktu na meridianie jelita cienkiego i tych dwóch, najlepiej jest właśnie wykonywać w godzinach aktywności jelita, czyli między godziną 13 a 15. Czy jeszcze coś chciałam dodać? Chyba nie. A, chciałam dodać. Pamiętacie, jak opowiadałam Wam o metodzie oczyszczania okrężnicy łącznie z jelitem cienkim? Czyli to jest ta metoda z picia dużej ilości 6 szklanek mocno osolonej wody, aż do przeczyszczenia okrężnicy, stosując je do momentu czystego wypróżnienia, czyli kiedy wypróżniacie się wodą. Opisywałam to w wejściu dotyczącym oczyszczania organizmu. Tam zaleca się wykonywać ćwiczenia. Te ćwiczenia bardzo usprawniają pracę naszego jelita. Jelito lubi ruch, zwłaszcza rąk, szyi i głowy, więc osoby, które mają problemy z jelitem cienkim, będą bardzo często czuły sztywność kończyn dłoni, kończyn górnych szczególnie. To jest to ćwiczenie między innymi z obejmowaniem siebie, ale nie tylko. Link do tego filmu ja Wam zamieszczę, on jest na YouTubie, jak te ćwiczenia wykonywać. Są bardzo spokojne i właściwie każdy może te ćwiczenia spokojnie wykonać. Też ruchy, nawet jeżeli wchodzicie sobie na outdoor fitness, ja czasami chodzę, tam są koła do ćwiczenia tai chi. To są też bardzo fajne ćwiczenia, które będą usprawniały pracę jelita cienkiego. O osłabionym sercu przy niesprawności jelita powiedziałam. No, osoby, które będą miały osłabione jelita, automatycznie będą miały też osłabioną pracę serca, ale o powiązaniu tych narządów będę mówiła szerzej, kiedy więcej wiedzy będziecie już mieli. Jelito cienkie 1 punkt nazywa się tutaj, sięgam po ściągawkę, bo ja nie pamiętam tych nazw, nie jestem akupunkturzystą, powtarzam, <laughs> ale mi akurat pomaga masowanie niektórych miejsc, szczególnie przy migrenach. Kiangu to jest ten punkt powyżej i Hauxi, nie wiem, czy to prawidłowo wymieniam, to jest punkt akupresurowy jelita cienkiego trójka. Ja w ogóle zachęcam Was do zerkania na strony akupunktury. Te punkty Kiangu i Hauxi są tam pokazane. Możecie sobie nawet wpisać w wyszukiwarkę Google te punkty akupresurowe i znajdziecie je rozrysowane. To chyba tyle. A jest jeszcze taki punkt akupresurowy, ale ja go u siebie nie znalazłam, który może mieć duży wpływ na problemy u kobiet, szczególnie kobiet cierpiących na bolesność piersi w trakcie miesiączek, ale też on niweluje różnego rodzaju dolegliwości z piersiami. On się znajduje On się znajduje, no tego Wam nie pokażę, bo na plecach. To jest jelito cienkie 11, poszukajcie sobie rysunków. Tianzong leży w dole podgrzbietowym łopatki. No to musielibyście zobaczyć zdjęcie. Akurat mam tutaj obrazek. Kobiety, które mają problemy z piersiami lub gruczołami mlecznymi, mogą go wyczuć. Ja będę to testować, kiedy będę miała właśnie ten problem, bo zdarza mi się rzeczywiście, mam bolesność piersi w okresie okołomiesiączkowym, to będę próbowała to testować. Tego nie sprawdziłam, przyznam szczerze. Jeżeli Panie macie dolegliwości właśnie do bolesności piersi, to 15-20 minut dziennie nie akupunkturzyści, ale też akupresura jest tutaj tego punktu uciskanie wskazana. No co, no trzeba dobrze jeść. Ciepłe posiłki odpowiednie dla naszych jelit. Pamiętajcie o to, co kochają nasze jelita, to na pewno duża ilość warzyw, duża ilość owoców, mało cukru. Jeżeli mają to być węglowodany, to właśnie pochodzące z warzyw. Jeżeli to mają być węglowodany, to pochodzące z błonnika. Tutaj polecam babkę płesznik, polecam siemię lniane, polecam kozieradkę. Tu dodatkowo jeszcze zarówno siemię lniane, jak i kozieradka, mielone nasiona, ale najlepiej świeżo mielone, one powodują taką okluzję, one chronią śluzówkę naszego żołądka i śluzówkę naszych jelit. Nasz żołądek w naturalny sposób ośluzowuje żołądek, chroniąc go przed szkodliwym działaniem kwasu solnego. Dlatego tak ważne, żeby właśnie sobie te ziółka stosować w diecie. No właściwie te nasiona, bo to nasiona to siemienia lnianego i nasiona kozieradki. Jeżeli będziecie jeść nasiona niezmielone, to one będą pełniły funkcję miotełki, ale już nie uwolnicie sobie tych substancji odżywczych z nich pochodzących. Nasiona kozieradki, przypominam, piękne włosy, ładna skóra. No nie każdy lubi zapach wydzielany przez skórę, przez kozieradkę, ale no to już musicie sami sprawdzić. Mnie ten zapach kozieradkowy nie przeszkadza, można go zneutralizować jakimś pachnidłem. To zostawiam Waszej decyzji. O oczyszczaniu jelita cienkiego, jelita grubego opowiadam Wam w innych wejściach, więc nie będę się powtarzać. O probiotykach, które ja osobiście stosuję, to i debutir, czyli maślan sodu, czyli kwas masłowy. Nasze bakterie też, jeżeli mamy prawidłową florę bakteryjną, to wytwarzają to masełko, które nasze jelita lubią. Debutir też zmniejsza przepuszczalność jelita, ponieważ jeżeli mamy źle zmetabolizowany pokarm, czyli nieodpowiednio zalkalizowany i no, użyję tego określenia, przetrawiony przez żołądek i trafi na przykład źle przetrawione białko, niewłaściwie przetrawione białko do naszych jelit, a one będą przeciekające tak zwane, to one trafiają do naszego krwiobiegu. Może to powodować choroby autoimmunologiczne. Także tutaj zadbanie o prawidłową mikroflorę, mikrobiotę jelit jest istotne i dostarczenie tej mikrobiocie odpowiedniego pożywienia. Jedne bakterie metabolizują tłuszcze, inne węglowodany. Także tutaj też niedobór niektórych bakterii może powodować to, że nieprawidłowo wchłaniamy na przykład tłuszcze. Od tego, co jemy, ile płynów przyjmujemy, zależy to, czy będziemy mieć prawidłowe stolce. To tyle chyba, kochani. Jest przed 19, może zdążę dzisiaj zrobić klucze tak ekspresowo. Jutro nie wiem, kochani, bo jutro mam kurs Uwolnij stres, uwolnij emocje, więc nie wiem, czy się wyrobię z pęcherzem moczowym. Jeśli nie, to zrobię wieczorem klucze, a pęcherz moczowy przełożę na piątek, bo mogę po prostu nie wyrobić się w czasie. Szczególnie, że no mamy kurs koło południa, ale też muszę mieć odpowiednią ilość czasu na to. To tyle. To co, widzimy się po 19, 19:30, dam sobie troszeczkę oddechu. Koteły grzeczne, słuchajcie, dały mi poprowadzić dzisiaj bez przeszkód, bez szaleństw, bez wariacji. Cudownie, moje myszki kochane słoneczka. To co, to ja się żegnam i widzimy się tak mniej więcej za 40 minut do godziny. Pa! Do zobaczenia. Dziękuję, że jesteście i dbajcie o siebie i o zdrowie. Tym bardziej, że jak mawiał Hipokrates, wszystkie choroby zaczynają się w jelitach. Więc zadbajcie o nie.